Marching to the beat. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance. And no one even knew it was really only you. And now you steal away. Take him out today. Nice work you did. You're gonna go fuck.
Witam, tutaj The Polish Dwarf i to jest odcinek już specjalny, mega specjalny, więc...
Kuba nie umie zarejestrować się na YouTube'a.
No bo kuźwa teraz pododawali jakieś opcji i trzy razy miałem problem. Bo, znaczy dwa razy, no dobra.
Osiem.
<laughs> Nie, on żartuje, dobra. Eee, nie, nie tak jak z ten kręceniem.
Jeden slot, stary, jeden slot.
No dobra, wbijam, wbijam, wbijam. No i tak, dzisiaj to jest siemka, w ogóle odcinek specjalny. I w ogóle Bartek krzyczymy Sernik, twoje drugie imię.
Tak.
Sernik! No i dobra, i jak już mówiłem, to będzie...
Czos.
No tak, Czosnek to jest moje drugie imię, jego Sernik. Um, <clears throat> więc tak, dzisiaj zobaczcie, jak dwa, dwa i pajace grają w tego, w... Wają się bazukami, czyli ja i Bartek. Będzie fajnie. Bartek, zgadnij, jaki jest poziom trudności na tej mapie.
Haha, zabiłem siebie i gościa. Jaki?
E, jedna gwiazdka.
Wow, bardzo trudno.
Fajnie, a ja przez chwilę miałem jedną klatkę na sekundę.
Congratulations! Ja tyle miałem, jak miałem stary komputer.
Przez cały czas?
Nie, nie przez cały czas, ale czasami. Gościu siebie zabił i mnie.
Eee, nie wiem, czy wiesz, to nie był komputer.
Tak wiem, to był.
To była co najwyżej maszynka do mięsa.
<laughs> Dokładnie.
Dobra.
Tu dedu ziom.
Gdzie jesteś? O, siema!
Sobie biegam.
A spoko, jesteś, jesteśmy, fajnie, jesteśmy w tej samej drużynie.
We believe I can fly.
Kuźwa, nie powiem. Przyciszę dźwięki z gry, bo może być za głośno trochę.
Yeah, cztery kile jednym tym. Strzałem.
Dobra, do ciebie, biegnę do ciebie.
Pięć. Co? Czemu?
Biegnę do ciebie, no bo ci pomogę.
Ja nie do ciebie, tato. Coś mi
Dobra, idę i kill znaczy się. Oj, oj, oj.
No kurde, nie mam już bazuki.
Tak, gdzie jesteś?
Już nie mam amunicji do bazuki.
Tu jest pistolet.
Właśnie mam.
Za tobą! Za tobą!
Dobrze, cześć. Oj, no i mnie zabili. Jaki mój wynik?
O, dobra, czekaj na spawnie.
siedem trzy.
Gdzie jesteś? Siema. Gdzie jesteś?
Tu.
Siema.
Halo.
Dobra, biegniemy tędy.
Za tobą!
Chodź tu. Bartek, chodź tu. Chodź tu z boku i zajdziemy z flanki. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu.
Yeah. I kill.
Au.
I kill.
Mój wynik siedem cztery.
I kolejny kill.
Ja cztery kile jednym strzałem załapałem.
Oho. A, fuck. Dobra.
Są tu granaty?
No i e, Bartek, mówimy kawały dzisiaj, pełno kawałów i śmiesznych rzeczy, bo wiesz, dzisiaj to odcinek specjalny, nie?
Są! No i?
No i mówimy kawały i w ogóle śmieszne rzeczy.
Yeah. Kill.
O, za tobą! Uważaj! I kill. O, pomocy! Aj, już miałem wystrzelić.
Poleciałem. Kurde, przeleciałem przez całą mapę dosłownie.
Za tobą! Za tobą! Za tobą!
Cześć. Nie marnuj. Widzę cię.
Zawalamy. Zrób dodatkowe wybicie tutaj. Yeah. A się zdziwią.
Eee. I znowu cztery kile będą? Nie, jeden, dwa.
A, cudnie próbował. I kill. Yeah. O pomoc. A, i dwa kille w momencie śmierci.
Kurde, zabiłem się sam. Walnąłem w ścianę przez przypadek.
O. Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie?
Cześć. Ała.
Gdzie jesteś?
<laughs> Gościu się sam zabił.
I kill. Właśnie polecam gorąco Arctic Combat. I to jest tak...
Tylko szesnaście giga na dysku.
Ym, no i fajnie jest. I tak, i tutaj słuchajcie, yy, wysyłajcie jakieś, piszcie w komentarzach, jakieś ten, piszcie w komentarzach i piszcie, czy chcielibyście razem z nami wystąpić ten w filmiku, byśmy razem sobie pograli, byłoby fajnie i ten byśmy porozwalali sporo.
Zero.
Jesteś, Bartek?
Tak, jestem.
O, koniec. To co, jeszcze jedna rundka, nie?
Zaraz, tato, jeju. Cześć, zaraz wracam.
No i Bartek znowu nas opuścił. Nie jest dobrze. Aby nie było tak jak poprzednim razem. No tak, ja się spodziewam, że trochę odcinek będzie dłuższy, no bo to jest odcinek specjalny. Więc...
No tak, zapowiadam od razu serię z World of Warcraft. Coś tam na pewno będę nagrywał, bo nie mam pełnej wersji Warcraft, World of Warcraft. Sępię na tej wersji e, darmowej, w której można grać do dwudziestego levelu. No i zapowiadam teraz serię, żeby...
Będę, ej, będę za jakieś, nie wiem, piętnaście minut.
Fajnie. Ojeju, znowu opuszczasz pole bitwy, dezerterze.
No bo tata się uparł, że chce usiąść tu.
Oj, dobra, to cześć.
Cześć.
No, ej, no znowu nas zdrajca opuścił w środku walki. No i tak. Um, zapowiadam serię już z World of Warcraft, będę expił krasnoludem do dwudziestego levelu, to nagram. To będzie seria nie wiem ilu odcinkowa, ale pewnie się też będzie składać jakoś z trzech, czterech odcinków, bo no jakoś tam bardzo się nie angażuję w World of Warcraft, więc nie gram jakoś dosyć szybko. No i chyba będę musiał wyjść tutaj z tego zaraz, bo to się nie włączył tryb na bazuki. To ja może zrobię cięcie i zaraz wracam. No i fajnie już jestem. <clears throat> um, Tutaj się właśnie ktoś, za, tu, ktoś tutaj zrobił e, grę. Z, mam nadzieję, że się trochę rozkręcił, bo na razie jestem tylko ja na tym serwerze i drugi gość. To może zanim to się załaduje, to ja zrobię kolejne cięcie i ten, i zaraz wracam. No i jestem już ten. No to do boju. Go, go, go. Do ataku. T. Pobiegniemy tutaj. Zrobimy mu zmyłek, pobiegniemy tędy. Gdzie jesteś? Oj, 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 nie było killa, ale prawie. I kill teraz. No i kill. Fajnie. Ajajajajajajaj. Dobra. Ła, no to bolało, to bolało, to bolało i... I kill. Czy ktoś dojdzie? Nikt, wiadomo.
A. Oj, kill. Tada. No ciekawe, czy tam się da na górę wskoczyć jakoś. O kuźwa, nie zabiję mu? Ała, ała, to to on nie zabił. Ojej, coś nadal nikt nie dochodzi. A, kurde. Pójdę tędy, rozmyłem. Może mi się uda go jakoś rozwalić. O, pomocy! Gdzie to jest? I kill! Ojej, ojej, oj. Dobra, nikt nie doszedł nadal. Oko. Uuu, nie, dobrze. A nie ma tak dobrze? Ajajajajajajaj. Dobra, i tutaj. No i kill. Chyba coś będę wychodził z tego serwera, to nikt nie, nie wchodzi w ogóle. Oj, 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 no dobra, to było niezłe. No i chyba za trzydzieści sekund będę już kończył. Wiem, odcinek specjalny też. Okej, to było niezłe. Dobra, wiem, że odcinek specjalny, ale chyba niedługo będę kończył, bo nie mam jakoś zbyt dużo czasu też. Zresztą nie wiem, ile już to nagrywam. Już trochę z Bartkiem tutaj nagrywałem, więc nie wiem, ile czasu płynęło, ile nagrywaliśmy. Ale jeszcze, a może ponagrywam jeszcze trochę dłużej. Słyszę go, ale go nie widzę. Teraz już go widzę. Dobra, my się tak nie damy łatwo. Do ataku! I nie ma tak dobrze. No i dobrze. A, myślałem, że może mu killa zawalę. Nie, nie ma. Eee, on mnie rozwalił granatem, poważnie.
Ajajaj. No, nareszcie ktoś ten. Ktoś doszedł, tak, no? A ja nie mogę. No, nareszcie mam jakiegoś towarzysza, może będę grał do końca, ale nie jestem pewien. Ała. Ja nie wierzę w to, ale nas siekają, ja nie mogę. Ta, tędy wyłażę, bo to tak nie może być. Ej, dead. Ajajaj. A, i prosto rakietą w mordę. Aj, myślałem, że wceluję. No ale dobra. Mówi się trudno. Trochę jestem teraz mało entuzjastyczny i nie mówię zbyt głośno, bo już tutaj nie ma kolegi na Skype'ie, no to coś trochę jestem nie śmiały. O, o, tu jest, tu jest, jest. Już myślałem, że kill będzie, ale... Aj, myślałem, że wceluję. Ale tutaj wiadomo, że się nie da. No nie. Nikt mi nie będzie na samym spawnie, kurde, rozwalał, nie ma mowy. I kill. O, ktoś doszedł? Tak, fajnie jest. O, o kuźwa, nie było killa? Dobra, dziwne, bo ja koło niego wcelowałem, ale dobra. No działa. Może trochę tworzę. Yeah, kill. Aj, aj, muszę trochę tutaj powyrównywać. Mam tylko jedenaście kill na dwadzieścia jeden deadów, o ludzie. Ajajajajajajaj. Dobra. No nie mogę. Poza mapę nawet wyleciałem. Tak mnie sieknął. No, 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 no. Nie! Co wyjdę tylko ze spawna, to mi siekają. O mordę. Ale dobra. O, o, o. Dobra.
A i chuj. Oj, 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 do nich też coś doszli. Zawalam tędy, może będzie bezpieczniej, albo tutaj. O, o, gdzie, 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 gdzie? I kill. Ah. Zawalamy tutaj tędy. Zobaczymy. Lepsza rakieta to była, czy co? O nie, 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 nie. Aj, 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 aj. Aj, myślałem, że będzie kill, ale nie ma killa. I kill teraz jest. Oj, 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 nie ma killa, dziwne. A, na pałę walimy. A, ale nas siekają, ja nie wierzę po prostu. Ojej, myślałem, że mu wceluję w niego, ale... E, tutaj jest artyleria poważnie w tej mapie, czy coś? E, Okej, no dobra, pewnie jest, jakiś cheater jest. Kuźwa! A, pomocy! Pomocy, pomocy, pomocy! Ajajaj, trzynaście na trzydzieści niemalże. Ale mi słabo idzie, ja nie mogę. Ja nie mogę, ale ja się na tym nie znam. O, fajnie kill. No myślałem, że chociaż tego rozwalę, ale ja nie mogę. Ale mi słabo idzie. Dobra, zawalamy. Ajajajaj. Ajajaj, myślałem, że ten... A. Ja, i w ostatnich sekundach. Aj, myślałem, że jeszcze jedno zabicie z ale nie. Nawet nie miałem, miałem chyba dwa razy y, mniej zabić niż killi, więc no, morale mi spadły, bo Bartek dezerter odszedł, no. Kuźwa, znowu zdezerterował. No mam nadzieję, że nie było tak nudno, jak mi się zdawało, no. Żegna was ThePolishDwarf. Do następnego odcinka, do następnej serii właściwie. Bye bye.
Dance, fucker, dance. He never had a chance, and no one even knew it was really only you. So dance, Fucker dance, I never had a chance. It was really only you. With a thousand lies and a good disguise. Hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes, see you running. A full clever.